Biorę już młot i ruszam na robotę.
Dobra, mniej więcej sobie ją ustawiłem. Mam prawie dociśniętą do góry. Od góry przykręcę te dwa bolty najpierw. Tam mniej więcej równo jak ściana idzie z tej strony. I z dołu sobie podłożyłem klin. Tu 2 mm wszedł. Tu 1 mm wszedł. Tam jest głęboko, tak go za bardzo nie widać. Pod futryną jest. Także mniej więcej mam to ustawione. Później kliny pójdą pomiędzy. Ta listwa, co miałem wcześniej, ona i tak by nie wydała. Ta cienka. Tu jest węższa ta futryna nowa. Stara miała 5 cm prawie, a tu jest dużo mniej. Zaczynam wkręcać.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Mam nadzieję, że będzie pasować ten otwór, bo może być za mały. Nie wiem, czy nie muszę przewiercić tam jakimś mniejszym wiertłem. Chyba tak zrobię. Na wylot. To ładnie weszło, a nie, że wiertło. Coś tu mam, kurwa, do betonu. Nie bardzo. To może być. Trochę, kurwa, za grube. Muszę przynieść jakieś wiertło cieńsze.
Kurwa, ja pierdolę.
Dobra, piątka wiertło. Można nawiercać. Tak profilaktycznie sprawdzę, czy tu jest jakiś poziom tak w miarę. O kurwa. Ale różnica. O kurwa, krzywe wszystko gówno. Kurwa! Aż tyle? Muszę wyjąć tego klina tam z dołu. I te papy. Jaka różnica jest w wysokości. Jak wyjmę, to mi kurwa nie wejdzie. Nie wejdą mi drzwi. Będą za nisko.
Nie, no to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w chuj.
Były na styk. Dobra, zobaczymy na samym tym drewienku, jak to będzie wyglądać.
Jak gówno w lesie.
A najwyżej podłożę tutaj po prostu. No jest. Teraz jest. Niemalże idealnie.
Można ten milimetrowy tu podłożyć. Za nisko nie były i będzie dobrze.
A jak?
Ewentualnie tu. Tu milimetr jeszcze. Widzę, że powinien wejść. Tu jak najwyżej, żeby było z tej strony. I tu coś jeszcze, jakiś milimetr. Bo ze dwa papy. Podłożyć papę po prostu.
W sumie tak.
O. Dobra. Jak to wygląda? Tu ładnie, bo ciasno to chodzi. Dobra, może być. Tyle to tam nie będzie nic strzelał. Trzeba nawiercić teraz. Żeby mniej więcej równo było. Coś takiego. Kurwa, miałem takie długie wiertła i zrobiłem porządek w garażu i nie wiem, gdzie leży.
Co za przypadek.
O kurwa. No dobra. To trzeba przykręcić. Kurwa. Tu zaraz dacie jakiś kołek. O.
Taka sytuacja, nie?
Kurwa, wkrętarka nie ma siły. Dobra, tak by mogło zostać. Dobra. Mogłoby i nie mogło. Tylko za duża szpara tu jest. Musiał to ręcznie teraz dokręcać.
Muszę kurwa wkręcić tak, żeby mi zaślepka weszła. Dobra. Jeszcze trochę, żeby sobie tutaj teraz cofnąć i trochę wyregulować. Tą szparę. Wyregulować trochę. Muszę obrócić wtedy. I teraz trochę to cofnę do tyłu. Tak mniej więcej, żeby równo było. Tu i tu. Tu jest 1, 6, 7, kurwa 2 prawie, czyli jeszcze muszę cofnąć. Minimalnie. Dobra, starczy. 1,8. Dobra, będzie. Ok. No i sobie tu zaraz drugie wkręcę. Później resztę.
Okej, okej.
Tu by się też przydało wsadzić jakiś klin. Zaraz. Kurwa, nie chcę się wkręcić. Aha, bo nie złapałem. Trafić dobrze. Dobra. Dobra, będę się tak dokręcał. Kluczem, bo wkrętarka jest za słaba.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Dobra, tą stroną mam przykręcone już. Teraz jeszcze ta strona mi została. Górę mam skręconą. Na dole też dałem, bo tam wcześniej nie mieli. Czyli muszę dolny przykręcić. I tu. Tu można zobaczyć drzwi zamontować. Próg później zrobię, bo muszę kupić. Po prostu muszę kupić próg i listwy też później zamontuję. Ciekawe, czy te drzwi nie będą jeszcze za małe. To różnie bywa. Za małe, za wysokie. Żeby te drzwi dzisiaj ciął.
Standardy muszą być zachowane.
Dobra. Dół mam chyba ustawiony. Przyłożyć pomiędzy kliny. O! Jest węziej. No.
Dobra, użyłem. Zobaczymy, czy nie odeszło. Raczej nie. Nie? Tu zmierzę odległość, żeby była taka sama na górze i na dole. Mniej więcej jest. Jeszcze dojdzie. Dobra, kręcimy. Kręcę kluczykiem od razu, bo ta wkrętarka jest słaba, a to dosyć szybko idzie. Teraz tu wyregulujemy środek. Trochę muszę odsunąć. Delikatnie, będzie dobrze.
A jak kłamiesz, to będzie wpierdol.
A czym to? No jest, baja. Elegancko. Trochę się wygło, ale powinno dojść. Ty czorcie.
To mój domek. To mój dom. To mój dom.
Który? Tam wycieraczkę masz i wchodzisz? Okej. No, trochę doszło. Idę po drzwi. Chwila prawdy teraz będzie. Dobrze, że lekkie są te drzwi. One takie cycki montowane. W Polsce pewnie też jest taka technologia. Kurwa. Będę musiał jeszcze drzwi dzisiaj podcinać. Coś czuję.
No. Muszę kurwa jednak dzisiaj podciąć te drzwi.
Ja pierdolę, kurwa.
Tylko ile? Z 1,5 centymetra. Coś mi się tak wydaje. Może 2? 1,5 centymetra muszę obciąć. Zaraz obetnę je. Pogoda się zrobiła na dworzu, także na dworzu je przytnę.
Będzie, będzie zajebiście, będzie. Będzie zajebiście, jak GonsiOR zrobi remont, to opadną wszystkie liście. Będzie tam, będzie zajebiście, będzie zajebiście.